Znajdujemy się w budynku B1 na remontowanym obecnie oddziale covidowym. Jest to miejsce, które mieszkańcy Łukowa mogli zapamiętać jako laboratorium. Znajdujemy się w budynku B1 na remontowanym obecnie oddziale covidowym. Jest to miejsce, które mieszkańcy Łukowa mogli zapamiętać jako laboratorium. Tutaj właśnie była oddawana krew, tutaj trwały badania. Obecnie jest to po przebudowie. Będzie to oddział na dwóch kondygnacjach dla 27 pacjentów. Wszystkie sale będą miały własny węzeł sanitarny dla pacjentów. Są tu sale dwułóżkowe, trzyłóżkowe i czterołóżkowe. Są to prace obejmujące wymianę wszystkich instalacji, wymianę tynków, wymianę posadzek. Mówimy tutaj o głębokim remoncie kapitalnym. <clears throat> Projekt dodatkowo obejmuje aranżację przestrzeni holu wraz z przebudową klatki schodowej, montaż i budowę szybu windowego, wykonanie prac związanych z wentylacją. Szacunkowy koszt tej inwestycji to jest 5 100 000 złotych, z czego blisko 3 700 000 złotych zostało pozyskane z Rządowego Funduszu Przeciwdziałania COVID-19. Koniec realizacji tej inwestycji jest zaplanowany na koniec lutego 2022 roku. Obecnie trwają prace przy przygotowaniu do montażu wykładzin podłogowych. Jesteśmy po montażu instalacji, po wymianie tynków, posadzek. Zmierza to obecnie ku końcowi.